Dziecko bezpieczne w rodzinie i w szkole. Pod takim hasłem w ubiegłym tygodniu w Zespole Szkolno-Przedszkolnym numer dwa w Legionowie odbyła się powiatowa debata, na której rozmawiano o bezpieczeństwie dzieci i młodzieży. Cykl spotkań odbywających się w całym województwie to wspólne przedsięwzięcie Mazowieckiego Kuratorium Oświaty i Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu.
Bezpieczeństwo jest pewnym priorytetem, znaczy wszystkich władz, nie tylko władz oświatowych czy władz wojewódzkich, to po pierwsze, a po drugie, no tak na co dzień słyszymy, że jednak szereg różnych sytuacji takich wydarza się, gdzie uczestniczą młodzi ludzie i postanowiliśmy wespół z Komendą Wojewódzką Policji przeprowadzić takie debaty o właśnie tak jak tutaj w Legionowie na szczeblu powiatu.
Odbyły się one w dwudziestu mazowieckich powiatach. Na legionowską debatę przybyli nauczyciele i uczniowie z większości szkół, głównie gimnazjalnych, z terenu Legionowa i całego powiatu. Byli też dyrektorzy przedszkoli, przedstawiciele władz miasta, ośrodka pomocy społecznej oraz policji i Straży Miejskiej.
Cieszymy się, że takie było duże zainteresowanie tą debatą, bo jest to temat niezwykle ważny i w szkole, i w rodzinie, i na poziomie gminy. Także myślę, że to, że tyle osób przybyło, to świadczy o tym, że dla wszystkich jest to istotna sprawa.
Problem bezpieczeństwa dzieci i młodzieży został przedstawiony z perspektywy ucznia, nauczyciela, rodzica, przedstawiciela kuratorium oraz policji. Później zaplanowano dyskusję i, czym organizatorzy byli szczególnie zdumieni, młodzież podjęła rękawice.
No ja na przykład tu byłem bardzo pozytywnie, że tak powiem, zaskoczony, aczkolwiek tak na siłę trochę ich wyciągnąłem do tablicy, ale bardzo dobrze i podjęli, podjęli wyzwanie młodzieżą i zachowaniem młodzieży. Bardzo fajną macie młodzież, taką widać dojrzałą, podejmującą rękawice, podejmującą dyskusję.
I to na bardzo ważne tematy. Okazało się na przykład, że młodzież ma za złe nauczycielom to, że nie potrafią skutecznie rozwiązywać uczniowskich sporów.
To jest tak, że jeśli ktoś, o dziwo, bo nie zdarza się dużo takich osób, zgłosi problem do nauczyciela, jest to rozwiązywane w postaci dobrze, przeproście się i wszystko jest dobrze. Myślę, że tak naprawdę nikt nie będzie zwracał uwagi na takie przeproszenie się i nic z tego nie wyniknie. Bardziej dlatego jestem właśnie za poparciem tego, aby bardziej konsekwentnie karać niż tylko w postaci przeprośmy się, porozmawiamy o tym, zakończmy sprawę.
Młodzież oczekuje również większej uwagi ze strony dorosłych.
W dzisiejszych czasach jest to często e, bardzo negowane, indywidualność.
I nasze własne zdanie jest często bagatelizowane. Nasze myśli, to co my uważamy, często po prostu nie trafiają do kadry pedagogicznej.
Już po debacie dyrektorzy i nauczyciele nie kryli tego, że głosy w dyskusji trochę ich zaskoczyły.
Okazało się, że młodzi ludzie mają poczucie samotności, że brakuje im zaufania wobec osób dorosłych, że tak naprawdę boli ich to, że dorośli są niekonsekwentni. I tak jak tu rozmawiałyśmy przed chwilą z paniami dyrektorkami jeszcze po tej debacie, okazuje się, że najbardziej w zasadzie wydawałoby się wolne pokolenie nagle żąda, żeby dorośli ograniczyli tę wolność. Czyli jednak my dorośli musimy dzieciom stawiać pewne granice, budować pewne zasady, które dla nich staną się drogowskazem.
W czerwcu w Warszawie odbędzie się konferencja podsumowująca wszystkie dotychczasowe spotkania. Dobrze byłoby, aby wnioski z legionowskiej debaty również się tam pojawiły.